Jak wymienić olej i filtry w układzie hydraulicznym ciągnika rolniczego Case osiemdziesiąt pięć A? Przede wszystkim nie ma co grać chojraka, tylko trzeba otworzyć instrukcję obsługi, doczytać odpowiednie rubryki. No i tutaj mamy filtr oleju obwodu hydraulicznego opisany. Musimy to troszkę zgłębić, zobaczyć, gdzie on jest. I od razu powiem, że ten filtr hydrauliczny obwodu głównego znajduje się tutaj, w okolicach między bakiem a silnikiem. O, tutaj to on jest przymocowany. Taka banieczka, po prostu filtr oleju. Ale to nie wszystko. Czytając dalej, mamy tutaj jeszcze pomocniczy filtr oleju, który się znajduje na rysuneczku tutaj. Trudno go znaleźć, ale jak już się troszkę podłubie, porozgląda, to śmiało można powiedzieć, że znajduje się on tutaj obok tej bańki, w tym dokładnie miejscu. A jak go się odkręca? O, tutaj jest właśnie ta część, która jest wykręcana. Tutaj on się rozdzieli. A jest na taką śrubę. To jest chyba numer trzydzieści dwa albo dwadzieścia osiem, coś koło tego. Trzeba przygotować sobie pojemnik na ten olej, który będzie zlatywał po odkręceniu filtrów. No i co? No, bierzemy się za robotę, nie ma co marudzić. A, jeszcze jedna sprawa. Nie leżymy na ziemi, nie leżymy na betonie, tylko wkładamy sobie zawsze taką fajną e, tutaj matę. Taki materac tutaj mam. Taki materac to podstawa. Na targowisku, e, na targowisku jakimś gminnym albo na giełdzie można to kupić za dziesięć piętnaście złotych, a swoją robotę robi. Dobra, podstawiam zaraz pojemnik i odkręcam pierwszy filtr. A w zasadzie to teraz przemyślałem, zacznę może od tego tam dalej, bo po co ma na mnie kapać. Lepiej zrobić tamten, który jest głębiej zamocowany.
No i teraz zobaczymy, czy, e, czy olej chluśnie, czy będzie dużo oleju tu się lało, czy troszkę. Jak to tu wygląda? Pierwszy raz to wymieniam, ale to jest ten filtr pomocniczy, nie można go ominąć. Długo się wykręca. Namęczyłem się tymi dwoma kluczami. Jednym się nie dało, bo nie było przekręcenia, więc połączyłem sobie klucz płaski z oczkowym na przemian. Wykręcałem. No, kręci się długo. Zaczyna lecieć. Nie jest to jakaś super struga, więc chyba tylko z tego filtra to się wyleje. Pokrywkę odkręcam, ale to jest jakiś filtr siatkowy, chyba metalowy. A on stoi tam w miejscu. Zobaczymy, jak go dalej wysunąć. A jak tą bańkę w ogóle dalej wyjąć. Tam coś zapiera już z, z tyłu. No zobaczymy. Dobra. Powolutku wychodzi. Tak wygląda ten skubany filtr.
Teraz chciałem się zabrać za odkręcanie tego dużego filtra głównego, hydraulicznego. I mam tutaj taki ściągacz do filtrów, ale okazało się, że ten po prostu tutaj ściągacz jest za mały. Tutaj w ogóle ten łańcuch nawet nie objął tego mojego filtra. Młotek i przecinak sprawują się znakomicie. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Filtr i tak już nie będzie nam potrzebny. Do wyrzucenia jest. Tutaj go troszkę naciąłem. No i proszę bardzo, kręci się ładnie. Tutaj dam następne napunktowanie. I dalej odkręcamy. Starodawna metoda zawsze skuteczna. No i co, teraz już chyba ręką pójdzie. Przynajmniej tak mi się wydaje. O, idzie. Bulgocze tam w środku ten olej. Ciekawe, czy się będzie dużo lało, czy... O kurczę, gdzie, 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 tutaj. O właśnie. A co robimy dalej przed założeniem nowego filtra? No oczywiście szmatką trzeba ładnie wyczyścić tutaj wnętrze. Te wszystkie miejsca, gdzie nowy filtr będzie się stykał z tym tutaj właśnie karterem, z tą obudową filtra. Jak już mamy to wyczyszczone, to pozwolę sobie wziąć nowy filtr. O, może tutaj go położę na początek. Już będzie sobie ładnie leżał. To też trzeba właśnie tą, ten element gumowy wytrzeć ładnie. Wytrzeć szmatką z jakichkolwiek nieczystości, zabrudzeń. Ewentualnie jeszcze sobie go dmuchnę. I przed zakręceniem trzeba go nasmarować olejem, tą gumkę. Przesmarować, tak nie żałować tutaj tej uszczelce tego oleju. Będzie to dobrze trzymać. Dobra, to odsunąłem, ale muszę zaraz przesunąć. No jest. Ładnie gwint wszedł. Wkręcamy. I tutaj dokręcamy go ręką.
Ile się da. Dobra.